Zaczynasz na stronie głównej forum. Klikasz na czerwonej belce odnośnik do wtyczki. Znajdziesz tam linki do pobrania E D M C oraz pluginu. Nim zajmiesz się za chwilę. Kliknij zaznaczony link. Otworzy się strona GitHuba. Odszukaj i kliknij odnośnik do najnowszej wersji. Poniżej znajdziesz listę plików. Pobierz ten, który jest zakreślony w tym poradniku. Na chwilę obecną jest to wersja pięć dwanaście kropka jeden. Pora na instalację. Uruchom pobrany instalator. Przeklikaj dalej przez wszystkie ekrany. Na trzecim ekranie możesz wybrać, czy chcesz utworzyć skrót na pulpicie. Na koniec pozostaw zaznaczoną opcję, że chcesz uruchomić program po zakończeniu instalacji. Wróć do forum i kliknij drugi link. Jest to archiwum z pluginem, dzięki któremu połączysz E D M C z salą odpraw. Przejdź do okna E D M C, wybierz plik i ustawienia. Wybierz zakładkę pluginy i kliknij wskazany przycisk. Do otwartego okna eksploratora plików przenieś pobrane archiwum i wypakuj tutaj. Nie do folderu, wypakuj tutaj. Pojawią się dwa foldery T W H oraz Mac O S X. Możesz tego Maca skasować, ale nie jest to konieczne. Ciebie interesuje folder T W H. W środku jest plik load kropka P Y, to nasz plugin. Teraz wyłącz E D M C i uruchom ponownie. Pojawi się dodatkowe pole T W H i numer wersji, obecnie jeden kropka pięćdziesiąt dwa, ale jest komunikat o danych A P I. Przejdź jeszcze raz do ustawień i tym razem wybierz zakładkę T W H. Tutaj musisz podać swój login do forum oraz klucz A P I. Gdzie go znaleźć? Już tłumaczę. Otwórz salę odpraw. Link znajdziesz na stronie głównej forum na czerwonej belce. Następnie kliknij mój profil. Zanim jednak dobierzesz się do klucza, zrobisz jeszcze jedną rzecz, takie zabezpieczenie w razie problemów. Po lewej stronie kliknij przycisk Połącz z kontem Frontier. W otwartej stronie zaloguj się swoimi danymi do gry. Musisz wybrać na górze właściwą platformę, od lewej jest to konto Frontiera, dalej Epic Games, PlayStation, Steam i Xbox. Po zalogowaniu się pojawi się monit, że chcesz połączyć konto z salą odpraw. Kliknij pomarańczowy przycisk Approve. Wróć do profilu w sali odpraw, coś tu się zmieniło. Jest informacja, że konto zostało połączone. Po prawej stronie znajdziesz klucz A P I. Po najechaniu myszą odsłoni się. Skopiuj go i wklej we właściwe pole w ustawieniach E D M C. Kliknij OK i zamknij ustawienia. Przy wersji wtyczki pojawi się komunikat online. Powyższe pola dalej są puste. Uzupełnią się po zalogowaniu się do gry. Zanim zaczniesz wykonywać zadania w sali odpraw, warto sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo.
Możesz wykonać dowolną czynność w grze w dowolnym systemie. Dobrze, żeby nie był to jednak system pod kontrolą T W H. W moim przypadku jest to oddanie Combat Bonds za Thargoidów. Możesz wykonać dowolną misję w grze, oddać mapę lub bounty hunting, możesz sprzedać jakiś towar, cokolwiek. Jeśli połączenie działa, zostanie to zapisane w logu. Jak go znaleźć? Wróć do profilu w sali odpraw i z belki pod paskiem reputacji wybierz zakładkę log. Jak widać na filmie, pojawiły się oddane Combat Bondsy. Kwota jest różna, ponieważ mój pilot N P C zabiera jakiś procent dla siebie. Jeśli twoje działanie w grze pojawiło się w logu, to dobrze. Wszystko działa jak należy. Mogą występować kilkuminutowe opóźnienia, ale jeśli po dłuższym czasie dalej się nic nie zapisze, to musisz zgłosić ten problem na Discordzie na kanale Gotowanie Bigosu. Jak działa? Czas na pierwsze zadanie sali odpraw. Z górnych przycisków wybierz zadania S O i znajdź coś, co Tobie odpowiada. Dla przykładu będą to dwa zadania w systemie Muang na wykonanie dwóch misji. Po zaakceptowaniu swojego zadania z górnego panelu wybierz Moje zadania. Otworzy się profil sali odpraw na zakładce Aktywne zadania. Wróć do gry i wykonaj, co tam masz do zrobienia w zadaniu. Ja wykonałem cztery misje, ale na razie oddałem tylko jedną. Po odświeżeniu profilu w sali odpraw jedno zadanie ma pięćdziesiąt procent ukończenia. Wtyczka działa. W logu na błękitno pojawią się potwierdzenia wykonania misji w grze, a w zadaniach nieaktywnych na zielono wykonane zadania sali odpraw.